Każdy myśli, że Warren Buffett to dziadek, który całe dnie spędza przed nudnymi raportami spółek. No bo przecież inwestowanie to cyferki, wskaźniki, tabelki, nieprawdaż? A tu proszę, dawno temu, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Buffett publicznie przyznał, że gra w karty. Ale nie tylko gra w karty, on gra nałogowo w karty. Tak, Warren Buffett jest karcianym świrem. Gra dwanaście godzin tygodniowo. I nie, nie chodzi o pokera. On gra w coś znacznie bardziej eleganckiego. Jak to Bill Gates powiedział, króla wszystkich gier karcianych, brydża. Zresztą kiedyś Buffett zażartował, chociaż chyba nie żartował, sam nie wiem. Jeśli gram w brydża i obok przejdzie naga kobieta, to ja nawet jej nie zauważę. No, szacun. Ty scrollujesz TikToka, Pornhuby i tak dalej, a on napiernicza w karty jak nałogowiec. I co ciekawe, nie jest w tym sam. Charlie Munger jako partner jego w biznesie grał w brydża przez czterdzieści lat. Można by rzec zawodowo. I wiecie co? To właśnie ten ich karciany nałóg wykuł w nich te nadzwyczajne wyniki inwestycyjne. No bo jakby inaczej. To jest brydż. To jest wojna psychologiczna, taktyczna i logiczna w jednym rozdaniu. No dobra. Jeśli nie grałeś w brydża z rodziną w święta, to może trochę cię ominęło. Ja miałem to szczęście. Jakoś się nauczyłem. A nauczył mnie mister Smug. Tak. Emocje, wzloty i upadki, śmiech, kłótnie przy stole i mama wychodząca po paru godzinach tych emocji, mająca tego dosyć. Niezapomniane chwile. A mister Smugiem nie mógł być nikt inny, tylko oczywiście mój tata. Ale skąd ten mister Smug? Już wyjaśniam. To jeden z bohaterów książki, jednej z ulubionych książek Buffetta. Buffett za młodu był zafascynowany prawdopodobieństwem, czytał wszystko o wyścigach konnych, zakładach, no i oczywiście wpadła mu książka o brydżu. A napisał ją S J Simon w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Książka ma tytuł Why You Lose at Bridge, czyli Dlaczego przegrywasz w brydżu. I właśnie o tym będzie dzisiejszy odcinek. O tym, co mają wspólnego brydż, giełda i twoje codzienne decyzje. A więc w książce Snowball, gdzie jest opisana historia Warrena Buffetta od samego początku do prawie dnia dzisiejszego, natrafiamy fragment o książce S J Simona Jak nie przegrywać w brydżu. Simon był nie tylko brydżowym mistrzem, ale też mistrzem obserwacji ludzkiej natury. Dlatego napisał tą książkę.
To w sumie nie jest podręcznik strategii, ale szczere wyznanie, por-, bardziej portret psychologiczny graczy. W sumie można też porównać to do inwestorów, do też ludzi. Bo jak Simon pisze, nie przegrywasz, bo nie znasz reguł. W sumie wszyscy chodzą na jakieś szkolenia, czytają książki, tylko przegrywasz, bo myślisz źle. No i w swojej książce wymienił czterech fikcyjnych bohaterów, no i też najważniejsze błędy. Błędów tych było osiem. Jedziemy po kolei. Grzech pierwszy. Brak planu. Jak napisał Simon, karta zagrana bez myśli to krok ku porażce. Ale przecież ty tego nie robisz, prawda? Nie rzucasz decyzji na chybił trafił. Nie kupujesz akcji, bo wykres ładnie wyglądał. Nie zapisujesz się na kurs, jak zarobić milion w tydzień, prawda? Nie no skąd? Grzech numer dwa. Rutyna. Przeciętny zawodnik nie myśli, on pamięta, cytujemy Simona. Czyli robisz tak, jak robiono zawsze, bo tak było dobrze w dwa tysiące ósmym, bo wujek tak grał, bo szef tak powiedział. Czy to działa? Oczywiście, że nie. Ale przynajmniej masz alibi, przecież zawsze tak było. Grzech trzeci. Partner. Jaki partner? Brydż to gra w parze. A ty wiadomo, ty grasz solo, ty jesteś samotny wilk. Jak decyzje na zarządzie. Jaki zespół? Nie, ty masz intuicję. Problem w tym, że ta intuicja to często tylko stare błędy w nowym garniturze. Grzech numer cztery. To nie moja wina. Zepsute rozdanie. Partner źle zagrał. Inwestycja poszła w dół, to wina rynku. Nie wyszedł projekt, ktoś nie dowiózł. Simon pisze, nie ma takiego błędu, którego nie dałoby się zwalić na partnera. Wielu ludzi zna ten cytat, ale nie wiedzą, że to o nich. Grzech numer pięć. Gra pod publiczkę. Masz szansę wygrać spokojnie, ale nie. Ty chcesz błysnąć. Chcesz być na X-ie. Zagrać sztuczkę, pokazać, że jesteś geniuszem. A potem przegrana, spektakularna, z dymem i fajerwerkami. Bo jak mówi Simon, lepiej nudno wygrać, niż efektownie przegrać. No cóż, to chyba mógłby nawet Buffett powiedzieć. Tylko że tych nudnych zwycięstw nie lubisz, albo my nie lubimy. Przecież social media muszą być błyszczące.
Grzech numer sześć. Panika. No i tutaj wchodzi na scenę jeden z tych fikcyjnych bohaterów. Futile Willy. Twój wewnętrzny sabotaż-, sabotażysta. Zanim dostaniesz karty, już wiesz, że przegrasz. Każde zagranie to katastrofa. Każdy ruch to błąd. To jakbyś sprzedał portfel przy minus pięć procent, bo będzie gorzej. A potem płacz, ale spokojnie, tylko wewnętrzny. A wykres z powrotem u góry. Grzech numer siedem. Grasz z kartami, nie z ludźmi. Simon powtarza. Nie grasz w karty, grasz z ludźmi. No na rynku też nie grasz z rynkiem, tylko grasz z ludźmi przecież. A ty patrzysz tylko na swoje ręce, nie analizujesz przeciwników, nie słuchasz, nie obserwujesz, nie uczysz się, bo po co? Przecież masz system, Excel, strategię, kursy na Udemy. No cóż. Grzech numer osiem. Brak pokory. Im mniej ktoś wie, tym bardziej jest pewien, że wie wszystko. Według Simona. Dzwoni coś, co? Dzwoni, dzwoni. Efekt Dunninga-Krugera się kłania. Najwięcej mówią ci, którzy najmniej rozumieją. No po prostu chcą to zagadać. Ty się śmiejesz, ale zapytaj siebie, kiedy ostatnio przyznałem się, że nie wiem. Każdy stół brydżowy to nie tylko pokaz błędów, to też scena. A wiadomo, że scena potrzebuje aktorów. No i pan Simons nie tylko ich opisał, co wystawił ich na środek światła reflektorów razem z naszymi największymi słabościami. I tak w tym teatrze błędów S J Simon z talią kart i ołówkiem pełnym kpiny wprowadza na scenę cztery postacie. Nie tyle graczy, ale alegorie naszych błędów. Pierwszą postacią jest pan Smug, mister Smug, pan zadowolony z siebie. Wierzy, że wie wszystko, że wszystko już grał, że świat może się od niego uczyć, ale nie uczy się on, bo nie musi, bo wie. No i teraz weźmy panią Cathie Wood, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i jej A R K fundusz. Normalnie nic ta pani tylko prorokuje. No i to rośnie. Czy weźmy pana Johna Lowa, który stworzył Bank Francji, a potem własną bańkę. Pan Smug, zagraj pan z nim raz jeszcze, ale tym razem z pokorą, pisze pan Simon. Drugą postacią jest pan Panika, Futile Willy. Chodzi z cieniem za plecami. Zanim rozdano karty, już widzi katastrofę.
A nuż partner nie rozumie, a przeciwnik trafi asa, a świat się zawali. To nie gra, to rozpacz. Trzecią z masek zakłada pan Konwencja, czyli mister Guggenheim. Bo jak w Excelu coś nie pasuje, to znaczy, że świat się myli. On nie zagra nowego rozdania, zagra tak, jak go uczono i będzie zdziwiony, że nie działa. No cóż. I wreszcie na scenę wchodzi ostatni gracz. Hideous Hog, dziki geniusz, najlepszy, najbłyskotliwszy, najbardziej destrukcyjny. Nie uznaje partnera, partner mu przeszkadza, on nie gra, on komponuje partię solo. Hog wygrywa, albo zginie efektownie. I idzie po zwycięstwo, idzie po legendę. I tak siedzimy przy stole. Każdy z nas ma w sobie Smuga, Williego, Guggenheima i Hoga. I każdy z nas przegrywa nie przez kartę, lecz przez siebie. Błąd w brydżu zaczyna się nie od karty, lecz od charakteru, pisze Simon. I właśnie na bazie takich ksiąg Warren Buffett budował swój charakter. Widząc, co się dzieje na wyścigach konnych, w rzeczywistości, analizując, studiując te książki o prawdopodobieństwie, grach losowych, wyniósł bardzo wiele. Ja między innymi z brydża nauczył się cierpliwości, koncentracji i odczytywania intencji innych. Zadawał sobie pytanie, co ty sądzisz, że ja mam? Co ja mogę z tym zrobić, zanim ty pomyślisz, że to zrobię? Wyciągnął między innymi takie cztery najważniejsze lekcje, czyli myślenie drugiego rzędu, stopnia. Ostatnio bardzo fajnie jest to opisane w książce Howarda Marksa, Najważniejsza rzecz. Też polecam. Że nie wystarczy wiedzieć, co myślisz, trzeba wiedzieć, co myślą inni. Drugą rzeczą, którą Buffett też wyciągnął, jest zarządzanie ryzykiem. Jak to ta jedna jego historyczna reguła. Nigdy nie trać pieniędzy. To jest zasada numer jeden. A zasada numer dwa. Nigdy nie zapominaj zasady numer jeden. Oczywiście też bardzo ważną rzeczą jest wyłączenie emocji, czyli unikanie emocjonalnych decyzji. Buffett nie kupuje akcji, bo lecą. Tak po prostu. No i czwartą rzeczą, jak to w brydżu, brydż jest grą zespołową, czyli bardzo ważne dla niego nauką było partnerstwo i relacje. Dlatego też otaczał się różnymi ludźmi typu Charlie Munger, Właśnie Charlie Munger, czyli cichy architekt Berkshire Hathaway. W sumie powiedział też kiedyś, największym błędem człowieka nie jest brak wiedzy, tylko przekonanie, że ją posiada. Który był, można powiedzieć, zawodowym graczem brydża. No, grając ponad czterdzieści lat praktycznie codziennie, no to szacunek. On na bazie grania w brydża wysnuł wiele takich heurystyk, błędów myślenia. Pierwszą z nich jest heurystyka dostępności. Brydż zmusza do analizowania pełnej historii rozdania. Nie tylko jednej zapamiętanej karty. No nie możesz polegać, że wydaje mi się, że już rzucił trefla, a może rzucił kiera. Masz zapamiętać cały układ i liczyć cały czas karty. Można to często przenieść też na giełdę, żeby się zatrzymać i policzyć, sprawdzić, czy faktycznie te fundamenty się zgadzają. Następną taką heurystyką jest potwierdzenie. Szukasz danych potwierdzających to, co chcesz uwierzyć. A brydż? No w brydżu musisz uwzględnić informacje sprzeczne z twoim planem. Jeśli coś się nie zgadza, musisz zmodyfikować założenia. Cały czas y, musisz interweniować, zadawać sobie pytanie, a jeśli mam rację, tylko częściowo, a jeśli nie? Kolejną taką ważną heurystyką jest efekt nadmiernej pewności siebie. No bo w brydżu też zakładasz, że twoje rozumowanie, czyli układ kart, licytacja są wystarczająco dobre. No i tak myślisz. Więc ten efekt wymusza ciągłą weryfikację planu, no bo rozdajesz, idą lewy, no i teraz widzisz, czy ten plan się realizuje, czy nie. A jeśli przeciwnik zrobi coś nieoczekiwanego, no to i, i jak musisz reagować. Musisz, nie możesz trzymać się kurczowo pierwotnej wersji, no bo, no bo się to nie uda. Więc chyba że się będziesz trzymał, no to nie ugrasz. Kolejnym taką heurystyką jest efekt pierwszeństwa. Pierwsza in, in, informacja może zakotwiczyć twoje myśli. No w brydżu pierwszy impas może wydawać się kuszący, ale jeśli potem widzisz, że rozkład się nie zgadza, no to tak samo jak wcześniej, no musisz zignorować pierwsze wrażenia. Decyzje wymagają ciągłej aktualizacji. Tak samo na giełdzie też się zmieniają okoliczności, rynek, wybuchnie wulkan albo Izrael puści coś do Iranu i odwrotnie i Ameryka nie wie, co ma zrobić. No tak bywa, no i wtedy trzeba przeanalizować wszystkie parametry i sprawdzić, czy może nie lepiej się wycofać z rynku.
I taką z ostatnich heurystyk jest taka heurystyka reprezentatywności, że oceniasz sytuację na podstawie powierzchownego podobieństwa do innych przypadków. Czyli masz, tak jak można wcześniej było też powiedzieć, kotwicę, że no, coś ci się zapamiętało i ciągle stosujesz konkretny schemat do konkretnych działań, a to się nie sprawdza w stu procentach. Więc Munger radzi, żeby często, żeby, że ludzie często zakładają, że coś wygląda znajomo, a do końca takie znajome nie jest. No i patrząc na tych dwóch dżentelmenów, którzy stworzyli tą ogromną firmę, można powiedzieć, że są tacy gracze, których nie rozpoznasz od razu. No, pewnie gdyby nie byli tacy znani, to na ulicy byś za Chiny ich nie poznał. I po prostu nie błyszczą, nie mówią za dużo, nie trzaskają kartami o stół, patrzą, milczą, myślą. I choć nie zawsze wygrywają pierwsze rozdanie, no Buffett też nie, każda e, inwestycja mu weszła i z-, osiągnęła ogromne. Czasami niektóre wchodzą, czasami nie. To są właśnie oni. Stoją na końcu. To gracze konsekwentni. No, na pewno on jest. To nie są ci, którzy ślepo trzymają się zasad. Oni znają zasady na pamięć, no ale potrafią je złamać, kiedy sytuacja tego wymaga. To ci, którzy błędy traktują nie jako porażkę, lecz jako korepetytora. No, każdy korzystał z jakiejś korepetycji. Którzy nie pytają, czy wygram dzisiaj, tylko czy jutro nadal będę w grze. Co jest, myślę, najważniejsze w money management. To tacy w języku Nassima Taleba, pewnie wszyscy o nim słyszeli, to tacy gracze antykrusi. Nie łamią się pod presją, oni właśnie pod presją zaczynają rosnąć. Gdy świat się sypie, oni analizują odłamki. Gdy przeciwnik blefuje, oni sprawdzają własny oddech. Nie chowają się pod chaosem, oni uczą się w nim oddychać. No i można teraz zapytać, dobrze, ale jak ja mam z tym żyć? Co to dla mnie znaczy? No znaczy to jedno. Zacznij grać tak, jak każda decyzja miałaby mieć konsekwencje. No bo ma. Nie działa impulsywnie. Bo pierwszy impuls to często głos lęku, nie strategii. Obserwuj ludzi, bo dane nie mówią wszystkiego, a człowiek zawsze zostawia ślad.
Przyznaj się do błędów, bo tylko wtedy możesz z nich coś wyjąć. Pracuj z partnerami, bo samotna gra rzadko prowadzi do mistrzostwa. Graj na wynik, nie na pokaz, bo show się kończy, a saldo zostaje. I pamiętaj, gra, w którą grasz, nie kończy się dziś. To maraton, to epopeja, to życiowy poemat. Jak Simon nie pisał tylko o brydżu, Buffett nie grał tylko w karty. I ty nie żyjesz tylko po to, by przetrwać dzień. Być może wcale nie przegrasz dlatego, że jesteś słaby. Być może po prostu jeszcze nie wiesz, dlaczego nie wygrywasz. Ale dziś już wiesz jedno. Gra trwa. Każda karta, którą zagrasz, coś o tobie powie. Graj, graj. Nie perfekcyjnie, ale graj konsekwentnie.